Witam ponownie wszystkich gitarowych wariatów. Dzisiejszy temat będzie następujący. Tu pokażę. Wiadomo, o co chodzi już. Będziemy wymieniać siodełko w naszym basie, który już się tu przewijał, czyli Hohner z lat dziewięćdziesiątych. Poprzednie siodełko w tej gitarze, niestety ja gdzieś już tu zapodziałem, było wykonane z najzwyklejszego plastiku i w dodatku na strunie E, przez to, że prawdopodobnie ktoś próbował na siłę założyć strunę grubszą niż była pierwotnie, po prostu to siodełko się wyłamało. Róg siodełka był wyłamany. Nie wiem, jak znajdę jakieś zdjęcia, na którym by było to siodełko widoczne, to wrzucę w międzyczasie. A tutaj już to siodełko praktycznie nam nie będzie potrzebne, więc jak zginęło, to trudno, nie będziemy za nim płakać. Jakie siodełko tu zastosować? Opcje są różne, materiały też, ale wymyśliłem sobie, że włożymy tutaj, a co, siodełeczko mosiężne. Kto nam broni? Siodełeczka mosiężne, tak jak i wszystkie inne, są dostępne gotowce, można sobie kupić takie siodełko, ale trzeba mieć świadomość, że nie jest to tak, że takie siodełeczko sobie yy, kupimy, wyjmiemy stare, włożymy tamto i będzie gites. To siodełko trzeba osadzić, trzeba dopiłować do naszej gitary i, i tak, i tak czeka nas z nim trochę pracy. A że mam jeszcze troszkę materiału takiego nadającego się na siodełka. O, nam wyostrzyło. Płaskownik jak płaskownik. I plan jest, żeby z tego płaskowniczka wypiłować od podstaw siodełko do tej gitarki. Troszkę piłowania będzie, dlatego że to stare siodełko, tak jak standardowe siodełka montowane w ten sposób, w takim slocie w podstrunnicy, ono miało grubość trzy milimetry. Natomiast ten płaskowniczek ma grubość cztery milimetry, więc nie tak dużo. jeden milimetr musimy spiłować z grubości. Natomiast na wysokość Ten płaskowniczek ma dziesięć milimetrów. Natomiast tutaj mamy głębokość naszego wyżłobienia pod siodełko. To jest na środku, czyli w najgłębszym miejscu, to jest milimetrów cztery, plus wysokość progu to jest około jeden milimetr, czyli mamy pięć. Potrzebujemy sześć i pół do siedmiu milimetrów wysokości. Czyli musimy najpierw nasz materiał z grubsza zeszlifować niecały milimetr, bo musimy to zrobić yy, bardzo pasownie, więc będziemy piłować najpierw grubszymi narzędziami, później coraz drobniejszymi, żeby nie przepiłować yy, tego wymiaru, i trzy milimetry szerokości. Myślę, że na początek posłużymy się, mam tutaj taką zwykłą szlifierkę yy, stołową, niewielką. Nie wiem, czy ją widać, czy nie widać. I zaraz przestawimy kamerkę i pokażemy, jak będziemy szlifować. Najpierw szlifujemy yy, bez obcinania, żeby mi było po prostu wygodniej. Później zobaczymy w trakcie pracy, jak to będzie wyglądało. Jedziemy z tematem. Szlifierka już sprzątnięta i nasz płaskowniczek ucięty. To jest nasz płaskowniczek, który jest mniej więcej docięty do wymiaru siodełka i będziemy dalej nad nim pracować już bardziej precyzyjnie. O, widać go? W tej chwili jest, jak widać na nim po szlifierce, sporo takich różnych zarysowań. Tym się nie przejmujemy, bo w tej chwili mamy wymiar tego naszego płaskowniczka. Grubość jest około trzy, trzy przecinek jeden, trzy przecinek dwa. Troszkę jest nierówno, ale to nic. W każdym razie ponad trzy milimetry i szerokość jest siedem i pół milimetra.
Tu na pewno będziemy musieli sporo zjechać, ale to nie w tej chwili. W tej chwili musimy zająć się naszymi slotami, czyli tymi rowkami, w których siedzi struna. Dalej robimy nasz profil od góry, będący odwzorowaniem profilu naszego gryfu za pomocą szlifiereczki oscylacyjnej. Do wstępnego nacięcia slotów w siodełku użyjemy takiego oto multitoola z tarczą cieniutką, która ma zero przecinek siedem milimetra grubości, czyli nie przekracza nam, y, grubości najcieńszej struny. I niezależnie czy pracujemy taką malutką szlifierką, czy szlifierką stołową, najważniejsza rzecz, używajcie tego. To jest podstawa. Jedziemy. Po takim wstępnym nacięciu przychodzi czas na żmudne polerowanie. Polerowanie i uzyskiwanie zamierzonego wymiaru. Dlatego, że tutaj grubość mamy zrobioną z naddatkiem, miało być trzy milimetry, tutaj mamy trzy piętnaście, trzy dziesięć, trzy piętnaście, więc musimy, polerując na coraz cieńszym papierze, zejść do tego wymiaru. Używać będę do tego tej co wcześniej oscylacyjnej szlifiereczki.
Mamy teraz nasze siodełko przymierzone tutaj. To jest na razie bardzo wstępna obróbka, bo tak, jak widzimy, po pierwsze jest ono za długie, czyli dłuższe niż szerokość yy, gryfu. Po drugie jest za wysokie. Obetniemy na yy, pożądaną długość, czyli tu jest bodajże trzydzieści dziewięć i pół milimetra, a po drugie obniżymy je. Tylko dlatego zrobiłem tutaj z takiego szerszego płaskownika, żeby mieć z czego zbierać materiał. Jeżeli mam wstępnie wyprowadzone sloty, to teraz będę zdzierał tą krawędź płaską i obniżał w ten sposób całe siodełko. Jest to w tym przypadku dla mnie łatwiejsze, bo w razie gdybym przepiłował któryś slot, zrobił za głęboki, przy już docelowo yy, zadanej wysokości tego siodełka, to wtedy niestety siodełko byłoby do wyrzucenia. A tak, najpierw robię sobie sloty, a później piłując tą krawędź płaską, co jest szczególnie na tej szlifierce oscylacyjnej, ale można też i pilnikiem, yy, dużo łatwiej zrobić niż bawić się yy, z drugiej strony, gdzie możemy w każdym momencie zepsuć. Jeżeli nie pójdzie mi, przepiłuję któregoś slota, mam z czego zbierać. Tak będę to robił i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widać, tu jeszcze są takie po zgrubnej obróbce ślady, to wszystko się spoleruje. Działamy. Mamy już wstępnie do wymiaru oszlifowane nasze cacuszko. Wygląda mniej więcej tak. Czy jest idealne? Może nie.
Ale myślę, że zaraz je przymierzymy ostatecznie. W międzyczasie ono było oczywiście wiele razy przymierzane do gitary. Nie męczyłem Was tutaj zbyt długim filmem. To są generalnie ciągle te same działania. Szlifowanie, przymierzanie, szlifowanie, przymierzanie. Dosyć robota monotonna, ale do zrobienia. Zakładamy do gitary. Ten slot na siodełko oczywiście wcześniej musiał być wyczyszczony z resztek kleju. Inaczej byśmy nie mieli jak przymierzać nawet w trakcie. Także to obowiązkowo jest wyczyszczone. I nasze siodełeczko wędruje tu. Bach na wcisk. Nie będziemy tu dawać żadnego kleju. Nie ma sensu. Jest zrobiony bardzo pasownie. Akurat z oporem wchodzi. Do tego jeszcze dochodzą struny. Nie ma żadnego powodu, żeby je jeszcze wklejać. O. Tak ono wygląda. Myślę, że nie najgorzej. W dotyku tutaj całkowicie przyjazne dla nas. O, jeszcze troszkę przesunę i zakładamy struny. Jak widać, struny mamy założone. Nasze siodełeczko prezentuje się właśnie w ten sposób. Z jednej strony, z drugiej. Oczywiście musieliśmy jeszcze nad nim troszkę popracować, wyszlifować wszystkie, wszystkie miejsca, gdzie mogłaby struna zaczepiać albo gdzie moglibyśmy my palcami zaczepiać. Musi to być ładnie wyprowadzone tutaj, żeby nam nic nie zaczepiało, żeby się przyjemnie grało. Czyli co? Siodełeczko mamy wymienione, elegancko, mosiężne i w wcześniejszym filmiku, w którym pokazywałem ustawienie osi gryfu, jak widać, jeśli następnym razem coś mi wpadnie ciekawego do zrobienia, nakręcimy o tym filmik. Do następnego razu. Gitarowe wariaty.